Ła! No to co? Witam was na moim kanale. Wiem, że nikt się nie spodziewał tego, że będzie tu film. Tak, będzie tu film. Patrzcie, siedem miesięcy temu ostatni film. Ale to jest tragedia. Tragedia, jaki miałem być oglądany. W tym filmie, w tym filmie, w tym filmie, co nie? Ja... Ja mówię... O, pokażę wam coś, czekajcie. Ja mówię w tym filmie... Czekaj. W ogóle nie wiem, co to jest za jakość. Jakaś ruska. I mówię w tym filmie, że następny film będzie w środę. No i tak nie było. Ja nie wiem, czy będzie teraz regularnie, czy nie. Ale chyba nie. Ale może będzie. Może będzie film. Umówmy się, może będzie film w, yy, w poniedziałek. Yy, w poniedziałek to będzie, jak ten film będzie. Ale może będzie film później. W środę, w czwartek albo w piątek. W piątek najprawdopodobniej. Ale tak. Yy, nie wiem, co będziemy robili, ale wiem, że zagramy sobie w Minecrafta. Tyle wiem. Więc odpalę grę. Yy, dobra, czekajcie. O, już, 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 jest git. I tak. Yy, zrobimy tak. Robimy nowy świat, co nie? Bo to jest... Gram na snapshocie, gdzie są włócznie i tak dalej. Więc będzie mega... Potestujemy różne rzeczy. I zrobimy sobie po prostu taki snapshot survival. I będzie, myślę, że z pięć odcinków tej serii. I zrobimy snapshot survival. Przetestujemy włócznie w dzisiejszym odcinku i będzie on tak trwać około... No. Oprócz tego wstępu, no tak z osiem minut. Myślę. No tak, będzie z dziesięć minut około. No może do piętnastu. Mm, difficulty normal, game mode survival. Tego na razie nie. Bonus chest nie. Zobaczymy, czekaj, czekaj. Eksperymenty, ale to nie tu się włączyło. A tu se wszystko włączymy. Żeby było ciekawiej. Datapaki nie. Tutaj wszystko git, dobra. Bo żeby na snapshocie wszystko działało, to trzeba tak robić, co nie? Teraz świat mi ładuje już. Szybko pójdzie, myślę.
O, lecimy. To tak, na pewno sobie drzewo zbierzemy. Aha, tutaj spawn taki nieciekawy dość. Aha. Super, muszę zejść przez y, ścięcie drewna. Ogólnie nie wiem, czemu to jest poradnik, jak ja już grałem w tą grę. Zetnij drzewo, no. Zetnij drzewo. Ogólnie jak teraz kopię to, to, to wy możecie zalajkować i zasubskrybować. Wiem, że ja to proszę, nikt tego nie robi. Nie wiem, wyślijcie to znajomych, że ktoś to obejrzał, a nie jak zawsze. Proszę was, widzowie, proszę. Nie wiem, czy ktoś mnie w ogóle ogląda. Tragedia. Ogólnie chciałbym wam powiedzieć, że może będzie regularniej, jak będzie dobre, będą lajki, będą wyświetlenia. Będzie wszystko. Tak to to nie będzie regularnie. W ogóle ja do szkoły chodzę, to jak ja mam filmy nagrywać i do szkoły chodzić naraz? Się da się, ale ciężko, ciężko będzie. Dobra, ej, co to? Aha, na skrzyżowaniu biomów, dobra. I ładne, ła-, ładnie się teraz generują światy. Myślę, że tu sobie zrobimy craftinga, co nie? Craftinga, o, od razu sobie węgiel zbiorę. Yy, co nie? I teraz tak. Zrobimy sobie tą włócznię, żeby testować na przykład na tym kurczaku. O, warianty kurczaków. Ja tak dawno nie grałem w tę grę, że nie wiedziałem, że takie rzeczy są w tej grze. Jakieś warianty kurczaków. Na tych kurczakach przetestujemy oczywiście naszą włócznię. Sobie od razu więcej zbiorę. Jeszcze na kilof, to nie? To zaraz zbierzemy ten węgiel. O ile... Dobra, sprawdzimy. Działa. Dobra. Ej, sprawdzimy na tak. Czyli to trzeba przytrzymać. I boom. Wiem, że ja nie umiem chyba tego korzystać. No nie umiem chyba, ale dobra. Kilof trzeba zrobić. No, dobra, mega spoko. Chill, chill. Yy, węgiel bierzemy. Zbierzemy sobie węgiel. Nie wiem, co to był za dźwięk, ale to chyba mój brat się bawi. Więc wiem, że takie dźwięki to nie powinny być w tle, ale no, nieważne.
Następnym razem nie będzie takich dźwięków, postaram się. Yy, mega dobrze się mi gra, przyjemnie. Ogólnie to chyba sobie domek zbudujemy w następnym odcinku. Bo nie będę tego live'a robić jak dawniej, że potrafiłem dwadzieścia minut. Yy, co nie, godoć i godoć i live'a czterdzieści minut zbudowania domku, który mógłbym zrobić trzy minuty, co nie? Se zbiorę troszkę kobla. Zobaczę w ogóle, co jest w tej grze. Ale ogólnie widzę, że tutaj tekstury się mega poprawiły, chociaż i tak jakiegoś teksturpaka myślę, że na kolejne odcinki ogarnę. Se zbiorę ten... Zrobię sobie jakieś podstawowe narzędzia, co nie? Żeby móc iść do kopla. Do kopalni, jakiego kopla? Kopla? Co to jest kopel? Co to jest kopel? Ogólnie nie wiem. Yy, co to jest? Yy, nie. Dobra, git. Tutaj oczywiście patyczki. Yy, siekierka. Klasyczna. I ogólnie no. Yy, bardzo mi się przyjemnie gra. Mam nadzieję, że będą jakieś wyświetlenia. Snap, z tego snapshot y, survivala. Yy, myślę, że zbiorę troszkę drewna, żeby sobie zrobić pochodnie. O. Szkoda, że nie ma na tym Optifine'a, ten sobie wziął. Ale dobra, będę grać uczciwiej. Dobra, jedziemy. O, przetestujemy na tym zombie. Mam nadzieję, że tu nie jest spad. Cholera. Jeden? Chyba tylko jeden był, więc tragedia. Nie idę do kopalni jednak, bo muszę się wrócić po jakieś jedzenie. Dobra, mam drewno, to się przy... A, wiem, że marnować go. A, dobra, tam. Zmarnuje się, ale dobra. A na nic się nie zmarnuje. Yy, dawaj jakieś zwierzę. Tylko nie w dżungli, bo to tam będą gorsze. Tam nie będzie tych świniek ków i ogólnie nie będzie w ogóle z mobów. Yy, no co? Myślę, że giga git. Wam się spodoba też. Bo nie wiem, że są w ogóle nowe warianty takich mobów jak kurczaki. O! Owce to akurat na łóżko będzie. Dobra. I czekaj, chcę. Chcę spróbować z impetem. Cholera. Yy, dobra.
Nie, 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 to nie tak. To chyba tak. A nie, to trzeba... O, tak trzeba robić chyba. Ja w ogóle nie rozumiem, jak działa ta włócznia, więc spoko. Yy... Ogólnie to sobie zaraz piecyk zrobię, ale na razie muszę też zjeść i tak. Bez piecyka, bo mam trzy H P. Nie, mniej, mniej nawet. Co nie? Wiesz to? Ogólnie tu, tu się chyba osiedlimy, ale tu jest dość te... Dość mało miejsca. Tu, o, tu, tu jest fajne. Fajne. Ładnie tu. Ogólnie jestem na jakiejś chyba półwyspie. Tutaj. Co nie? I myślę, że tutaj gdzieś bym się zbudował. Tam ewentualnie na tą wyspę bym popłynął w jakichś kolejnych odcineczkach. Tutaj ja myślę, że zaplanujemy dłuższą serię. Myślę, że na razie nie ma co, nie ma co. Ale myślę, że będą grane snapshoty. Myślę, że będą grane. Nie będzie survivala na luzie. A to wam powiem y, teraz. A wiecie czemu? Ponieważ y, ogólnie to nie mam teraz tego save'a, nie mam laptopa, na którym miałem tego save'a. I widzicie, że jest lepszy sprzęt, bo gram na komputerze brata i dlatego jest tak, taka dobra jakość głównie. Ale postaram się też zoptymalizować lagi na swoim kompie. I chyba, no wiecie co. Chyba no będę kończyć, no. Zostawcie łapkę w dół, górę, co łaska. Dzięki, dzięki, pa.